Dzień dobry, a może dobry wieczór, może dobranoc lub witajcie w południe. <laughs> Witam Was serdecznie na kanale ELAU Rękodzieło. Oczywiście przed Wami Gaduła Elżbieta, a przychodzę z nowym Junk Journalem. Męski, takie jakie lubię, uwielbiam. A przy tym klasyka, wygoda, skondensowanie, umiar, power. Co jeszcze? Tak wygląda. Składa się tylko z jednej części. Nie ma w ogóle grzbietu. <laughs> Nie ma. Ale za to ma przeszycia. Tak? Ma haft. I ma coś, co faceci lubią. Ma koła zębate. Ale czy faceci lubią? Nie wiem. Ale ja uwielbiam. Byłam u moich rodziców jeszcze wcześniej, to w warsztacie mojego taty powybierałam mu wszystkie zardzewiałe kółka zębate itp. I się cieszyłam. Tato mówi, że te pudełko od zapałek, które napakowałam, to tak jakbym dostała milion w totolotka. <laughs> Okej, więc od początku. Junk Journal wykonany jest na bazie papierów recyklingowych, tak? Okładka z nieprzemakalnej tkaniny w kolorze czarnym, haft szaro-beżowy i na gumce takiej szerokości 2 cm naszyte ręcznie są kółka zębate. A w środku, tak jak już Wam mówiłam, jedna część tylko szyta ręcznie. Tu możecie zobaczyć, zszywana ręcznie, wzmocnione to wszystko i w środku wnętrze też wykończone jest takim papierem przypominającym trochę skórę. Błyszczy się tak bardzo, bardzo fajnie. To jest ze starego kalendarza. No i co my tutaj mamy? Oprócz tego, że są koła zębate na okładce, to pojawiają nam się też takie steampunkowe elementy z naklejek. I mamy tutaj różnego rodzaju papiery. Papier szkicownikowy, taki szarawy w kropki, papier szkicownikowy, taki nawet nie beż, to jest taka ciemny, taki fajny brąz cieplutki i wydruki. Jakieś kartki z kalendarza starego, które mi pasowały. Nie mogło zabraknąć szarego papieru pakowego.
Znowu mamy zielony w kropeczki, w takie drobinki, papier szkicownikowy z nadrukiem i to można sobie wyciąć, bo w jednej części tak zrobiłam, więc to zależy tylko od Was. Mamy kobiety, więc jak dla faceta, no to musi być jakaś babka. I takie kieszonki zrobione, a do kieszonek powkładane różnego rodzaju etykiety w różnych kolorkach. Więc to jest to. Tu mamy jakiś taki granatowo-zielony papier, kawałeczek. <clears throat> Znowu mamy pakowy i zobaczcie, to co Wam wcześniej mówiłam, że możemy wyciąć. Skleiłam, wycięłam, podłożyłam tutaj jeszcze jakieś takie elementy. Widać wydruk, który był na tej zielonej stronie. Wygląda to całkiem fajnie, sympatycznie, takie 2D nam się zrobiło. Z drugiej strony mamy kieszonkę z zardzewiałymi kołami zębatymi z tekturek i różnego rodzaju. To są papiery z 13 Arts. Już je kiedyś pokazywałam. A te ślady tutaj to jest no, od tego mojego woskowania, które obiecałam Wam pokazać i mam nadzieję, że w końcu uda mi się pokazać Wam, jak zmienić zwykły papier w papier zaczarowany. No i tak dalej sobie idziemy, czyli wydruki i mamy znowu taką kieszonkę ukośną z elementami ozdobnymi. Tutaj mamy też moje takie etykiety i powkładane taguśki. Tu mamy różne kolorowe koła zębate. Tutaj mamy znowu kieszonkę i też mamy powkładane różnego rodzaju etykiety, tagi, takie czarne, jak na wizytówki z papieru. To wykorzystać, czekajcie, czekajcie, żeby to tak ładnie ułożyć, a nie tak byle jak. O. I teraz to sobie tu tak chowamy. Kolorystycznie tu jest też jakaś takie gotowe. Tu mamy wycięte, zobaczcie, wycięty element, ale nie jest już sklejony. I tutaj możemy sobie na ukosem wkleiłam taką fajną kartę, a z drugiej strony nitem przykleiłam dyndający taguś. Tak? Tu możemy sobie skleić to potem, możemy wkleić zdjęcie, nie wiem, napis, jakiś list, włożyć, wszystko co tylko chcemy. Tutaj są wydruki i naklejka. Naklejka ma ukryć mi ćwieka.
Bo na ćwieku trzyma się taki fajny notesik. Wycinałam drabinki, płotki zostało, więc dokleiłam trochę tekturek i proszę bardzo. Tutaj mamy znowu kolejną kieszonkę z kolejnymi elementami ozdobnymi włożonymi do środeczka, ozdobione tagiem i sznureczkiem. Tutaj mamy kolejną kobitkę i znowu z takie karty pocztówkowe z 13 Arts z bloczka. Super są. To zresztą wiecie, ja kocham 13 Arts i będę dalej mówiła 13 Arts, bo ja po angielsku ni hu hu, więc nie będę kaleczyła i się ośmieszała. I tak po kolei lecimy. Tutaj mamy coś przyczepione. No i jest na moja naklejeczka. Też Wam obiecałam. Muszę sobie zapisać, co ja Wam obiecuję. Naklejka na taśmie przezroczystej. I znowu jest taka karta z 13 Arts z kolekcji z różami, z kołami zębatymi, z zegarem. Tak trochę bardziej romantyczne to. No, szczepiaj mi się tutaj szybciutko. O, tutaj jest przyklejony wydruk. I tu mamy znowu kieszonkę z etykietą i włożone są książeczka taka złączona ćwiekiem, tak? Taki jakby karta win, czy coś takiego. Takie coś. I taka wizytówkowy czarny, to jest chyba 400 gram te wizytówkowe. Pasowały mi tutaj. No i zbliżamy się ku końcowi. Ale co my tu jeszcze mamy? Taką kieszonkę. Proszę bardzo. I no, wiecie co? Ręka jej się poskręcała. No, dziewczyno, będziesz miała skurcze w dłoni. To tak nie może być. Mamy znowu cieniutką, wąziutką kieszonkę. Wiecie, że ja je lubię. I powkładane znowu kartę z 13 Arts, jakiś taguś i kolejne taguśki. Jest tutaj dużo miejsca, dużo się nam zmieści, więc bardzo proszę, im więcej, tym lepiej. Tygryski to kochają. Wydruki, wydruki. Kolejna kieszonka na papierze pakowym ozdobiona też z różnymi elementami. I ostatnie strony. I też takie. I koniec. I to jest wszystko. Prosty, skondensowany, ale jakże po prostu piękny. Ja myślę, że jako prezent na Mikołaja dla faceta, żeby sobie wklejał tutaj zdjęcia, jak z kolegami gdzieś tam sobie ucieka. <laughs> <laughs> Śmieję się. Nie, nie, nie. Ma wklejać tylko wasze zdjęcia, bo kocha was najbardziej na świecie. Nie wiem, może służyć jako notes, jako pamiętnik, cokolwiek. Ja jestem z niego bardzo zadowolona, bardzo mi się podoba, jest naprawdę fajny taki w trzymaniu w dłoni, nie za duży. A jaka jest jego wielkość? O, to może Wam jeszcze powiem. Wielkość jego jest tak wysoki na 18 i tu mniej więcej ma 13,5. No a wiadomo, jak napakujemy, a napakować go możemy, bo ta gumka nam się rozciągnie na spokojnie, więc widzicie. Teraz jest taki około 2 centymetrów, no, a nie jest zapakowany szczególnie. Dziękuję Wam za kolejny film spędzony, za czas przy kolejnym filmie spędzonym ze mną. Dziękuję za wszystkie łapki, komentarze, subskrypcje i proszę o jeszcze. A co tam? Zachłanna jestem. Pozdrawiam Was serdecznie. Znowu życzę Wam miłego, kolorowego, fantastycznego tygodnia i do zobaczyska następnym razem. Pa, pa!